Halo, halo, dzień dobry. Weszłam do Was na chwilkę, żeby Was zaprosić na spotkanie, które się odbędzie z Anią Taran. I będziemy mówiły na tym spotkaniu o cudownej rzeczy w zgodzie z życiem. A więc zapraszam Was, jeżeli jesteście, do tego, żebym wyciągła, wyciągnęła dla Was przesłanie i niech idzie w świat. A przy okazji chciałam zaprosić Was w ten piątek o godzinie osiemnastej na spotkanie w, w Bolesławcu. Mamy Stowarzyszenie Świadomości Zdrowia. Przez wyjazdy czerwcowe trochę się mało u nas działo, ale zaczynamy i w piątek będziemy mówić o cudownej rzeczy, jaką jest komunikacja, czyli jak rozmawiać, by być wysłuchanym i zrozumianym. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ jak się komunikujemy z innymi ludźmi nie tym tak zwanym językiem, to inni nas po prostu nie rozumieją. Zaraz o siedemnastej będzie e, audycja z Anią Taran, więc ja jeszcze e, dla, dla Was na dziś, póki się rozłączę, e, wyciągnęłam kartę e, e, dobrostanu, żeby Wam lepiej było. Dobre rzeczy przychodzą do mnie bez wysiłku. Otwieram się na szczodrość wszechświata. I karty, karta słowa mocy. Wszelki lęk przemieniam w odwagę. Wszechświat mnie wspiera. No właśnie, czy macie odwagę do zmian? Czy chętnie dokonujecie zmian? Czy lubicie zmiany? Ja wiem, że wiele osób nie lubi po prostu zmian. Jest Ania Petra. Witaj, Aniu. Cieszę się, Gosiu, że jesteś, pojawiłaś się. Mam słaby dzień. O, ja, wiecie co? Oj, przepraszam, dobrze, że mi się odezwało.
Nie włączyłam telefonu, nie wyciszyłam, przepraszam. Masz słaby dzień, to już do ciebie gonię z dobrą nowiną, Aniu. Ania Petra. Jestem istotą twórczą z nieograniczonym potencjałem. I jestem magnesem, który przyciąga dobro i dostatek. To jest dla ciebie, Aniu, i słowa karty mocy. Potrafię uspokoić mój umysł, dostrzeg, dostrzec piękno swojego życia. No widzisz, Aniu, jakie piękne przesłania. I Stasieńka jest cebula. Witaj, Stasiu, karta dobrostanu dla Stasi. Rozpoznaję siłę swojej intuicji. Słucham swojego serca. Otrzymuję boskie przewodnictwo. I kartę słowa mocy dla Stasieńki Cebula. Koncentruję się na tym, co tu i teraz. Tworzę jedność ze swoim doświadczeniem. Wszystko jest dobrze. Wyciągnę jeszcze kartę anielską dla Ani Petry, ponieważ mówi, że dziś ma słabszy dzień. I zobaczymy. Anioł chwały, Aniu. Wyśpiewuję cześć i chwałę źródła wszelkiego życia. Więc taki aniołek, żeby ci polepszyć dzień, przywędrował do ciebie. Widzisz, jakbym wiedziała, że jeszcze chwilkę, bo nie mam dużo czasu. I jeszcze Jolencja jest Magdziarz, więc dla naszej Jolency, dawno cię nie było, Jolu, dziękuję za przebogate dary, które otrzymuję każdego dnia. Daję się ponieść poczuciu wdzięczności. I dla Joli słowa mocy. W każdej chwili mogę poprosić o pomoc moje anioły, ponieważ są przy mnie, żeby mnie wspierać. A więc, kochani, no pięknie, tak jak powiedziałam, zapraszam Was do Bolesławca w piątek. Będziemy omówić o komunikacji, a w przyszły piątek, a Jola jest w Niemczech. Ach, ja, coś ty w Niemczech. Mhm. No, to wszystkiego dobrego, niech ci się tam dzieje jak najlepiej w tych Niemczech. I ja Was chciałam zaprosić, tak jak powiedziałam, kto jest na miejscu albo blisko, dołączajcie do nas, do naszego Stowarzyszenia Świadomości i Zdrowia. Poszerzajcie świadomość, bądźcie z nami, łączmy się. Wiecie co, takie każde spotkanie to jest wymiana energii, to jest ładowanie akumulatora. Dopóki jeszcze możemy.
Widzicie, oni nas rozpieścili. Ja nie chcę, wiecie, że jestem ostatnią osobą, która mówi jakieś niemiłe rzeczy, ale niestety dali nam pożyć, jak to się mówi, bo ostatni czas jest tak zwany w miarę normalny i już uśpiliśmy czujność. Ale niestety przyjdzie trochę trudniej. Szukajcie kontaktów żywych. Szukajcie ludzi, z którymi będziecie mogli się czy wymienić towarem, czy wymienić wsparciem, czy, czy po prostu być blisko drugiego człowieka. Bardzo Was o, o to proszę. Kto może jeszcze i chce, może przybyć na festiwal nasz, e, który odbędzie się trzydziestego lipca w Bolesławcu. Mamy wykłady, a po wykładach mamy zabawę. Mamy goście, gości z różnych miejsc Polski, ale przyjeżdżają. Najdalej jedzie mężczyzna tysiąc sto kilometrów. Nie wiem dokładnie, skąd on jedzie, ale zapłacił i za festiwal, i za zabawę, chce się z nami bawić. Zobaczcie, tysiąc sto kilometrów nie jest daleko, żeby być z ludźmi, którzy się rozumieją. To jest po prostu niesamowite. A więc Krys-, Krysiunia, szybciutko, bo ja zaraz mam audycję z Anią Taran dla Krysiulki mojej Krzyżanowskiej. Przyciągam dobro, miłość, radość i bogactwo. Moje zasoby są nieskończone i karta mocy dla Krysiulki. Z łatwością koncentruję uwagę na działaniach, które są w danej chwili najistotniejsze. A więc, tak jak powiedziałam, zapraszam na festiwal, zapraszam w piątek do Bolesławca na ulicę Zygmunta Augusta czternaście a przez dziewięć. To jest w bloku, to jest koło restauracji, Bolesławianie mówią Czarny Kot, że to jest ta okolica i, i że ludzie prędzej wiedzą. Jest to osiedle bloków mm, takich tradycyjnych i mamy wynajęte mieszkanie i tam się mieści nasze pomieszczenie, gdzie się spotykamy. Jest to Stowarzyszenie Świadomości i Zdrowia Bolesławieckie, gdzie robimy dużo pięknych rzeczy. Także na to Was zapraszamy, a ja tymczasem już wyciągłam trochę dla Was dobrego i zapraszam za chwilę na piękną audycję W zgodzie z życiem z Anią Taran. Buziaczki, kochani, i do następnego razu. Pa, pa.